Cześć, ja jestem MajeR, a dziś, zresztą szczególny dzień dla każdego Polaka, przedstawiam Wam klan nawiązujący nazwą do postaw, które powinny kierować nami każdego dnia. Przed Państwem klan PatriotiC. Jest to młodziutki klan, co nie oznacza, że zaraz się rozpadnie, jak w wielu tego typu przypadkach. Wręcz prognozowałbym im zagoszczenie na dłużej na polskiej scenie skilla. Jak na aktywność i ilość ludzi w klanie, posiadają oni przyzwoite win ratio, po czym można spekulować, że nie przyjmują wszystkich jak leci. Warto również dodać, że przewodzi nimi dziewczyna. Pozwoliłem sobie zadać im kilka pytań. Posłuchajcie sami.
Całą grupą, cała administracja, która teraz jest tutaj obecna, była w innym klanie. Ten klan powstał z tego względu, że poprzedni klan nie spełniał takich warunków, żebyśmy mogli coś wspólnie zdziałać. I myśmy się po prostu zmobilizowali i stworzyli własny, który jak widać całkiem dobrze działa. Ludzie są ogólnie wkurzający, irytujący i bardzo ich kocham.
I chcemy ogólnie każdego dnia ich zabić, ale no nie oddalibyśmy ich za żadnych innych.
Tak. Najważniejsze wymagania do klanu jest 16+, zdarzają się wyjątki, TS plus mikro. Resztę informacji znajdziecie na Facebooku lub na TS-ie.
Miałem przyjemność rozegrać z nimi 7 klanówek, nie wszystkie wygrane, co dało mi pogląd, jak zachowują się po przegranej. Jest to zachowanie w moim odczuciu ok, nie było z tego tytułu żadnych spin czy kłótni. Co do samego poziomu gry, jest tu kilku graczy, którzy z powodzeniem mogliby grać w lepszych klanach, czy spróbować swoich sił na eslu. Jest też niestety kilka ich przeciwieństw, czyli graczy, którzy powinni popracować nad swoim movementem czy celnością. W samych meczach znalazło się miejsce zarówno dla jednych, jak i drugich, co moim zdaniem jest zdrowym podejściem, gdyż nie odczułem przymusu karowania gry, jak ma to miejsce w przypadku słabych teamów. Z rzeczy, które warto wyróżnić na plus, jest na pewno dobra organizacja. Posiadają bowiem oni własnego Facebooka, a TeamSpeak wygląda schludnie, jest tam mnóstwo aktualizowanych na bieżąco informacji. Organizują oni również spotkania klanowe. Całość daje otoczkę takiego profesjonalizmu, a pamiętajmy, że klan ten ma niecały miesiąc. Diabeł tkwi w szczegółach i to właśnie na przykład TeamSpeak może nam pokazać, czy klan jest zarządzany przez ludzi dojrzałych, dorosłych i odpowiedzialnych, czy przez bandę dzieci, które w każdej chwili mogą się pokłócić i nastąpi rozłam. Przebywając w tym klanie, dało się odczuć zaangażowanie i dużo pozytywnej energii w tym, co robią. A liderka, jak sama o sobie mówi, jest perfekcjonistką, co może zaowocować długim istnieniem na scenie, czego im życzę. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu i pamiętaj, jeśli chciałbyś przedstawić swój klan, napisz do mnie. Ja jestem MajeR, trzymajcie się, cześć.